No, jakimś powiewem świeżości po tym, jak dosyć długo prowadził drużynę Radosław Sobolewski, bez oczekiwanego efektu. Na chwilę przejął także ekipę J. Tymczasem Wisła Kraków teraz przed szansą w rewanżu i
Kapitalnie Biernat. To jest taka interwencja, która e, pozwoliła zachować czyste konto Kocyły i Gerbowskiego. I właśnie w takich sytuacjach, kiedy Łukasz Sekulski zejdzie trochę niżej, to mają za zadanie uzupełnić te luki
Mateusz Szwoch. No i proszę, trochę to było przypadkowe, ale, ale znowu była szansa dla Wisły Płock.
w tym stałym fragmencie.
Sobczak się tam znalazł w obronie. Duda troszeczkę za mocno podał kolejne, poradził sobie Duda, nawet to przyspieszyło tę akcję. Duda strzela, odbita piłka, jeszcze próbuje Krzyżanowski, lewy obrońca się tam znalazł, naprawdę był bliski, a teraz znowu przechwyt Baeny. Sobczak, nie korzystają z takich prezentów, błędów teraz obrony.
Zobacz, Czarek, skąd to się bierze? Wydawało się w pewnym momencie, że Duda za mocno wypuścił sobie piłkę. Gricz opuścił strefę, nie zdążył. Zrobiła się tam luka przed stoperami. Była szansa na uderzenie z drugiej linii.
Ale co tutaj robi? Nie psuj w ten sposób. Znowu problem z oddaniem dobrego strzału, ale teraz próbuje Rodado, znowu odbija bramkarz, tam chyba też myślę, że ta nawierzchnia nie pomaga.
Trochę przypadku.
Trafił Czarbo.
Tutaj prosta strata. Uderzenie. No i Gradecki przed siebie. Ale dobra asekuracja po raz kolejny.
Ale ten młody Krzyżanowski tam się znajduje w ataku cały czas też, to on przechwycił piłkę.
Ale zobacz, po raz kolejny Biernat. W takich kluczowych momentach to jest piłkarz, który e, decyduje o tym, że prawdopodobnie nie pada gol.
czterdziesta szósta minuta, nic nie dolicza arbiter, zero do zera po, po czterdziestu pięciu dokładnie. Jar i znów błąd tym razem Gricia i Jar, ależ nie wiem, czy to było dobre zagranie, chyba tak, ale Baena nie zdążył. Dzisiaj nawet w tej drugiej połowie.
Tak, zobaczmy w powtórce, zobacz. Tu wydaje się, że Gricz miał piłkę na nodze. No, ale
W przerwie się zastanawialiśmy, z czego tak duża liczba tych błędów właśnie w strefie obrony wynika. Wydaje się, że też nawierzchnia nierówna bardzo w, w tym meczu ma, ma jakiś na to wpływ, to tak w przeciwnym kierunku tymczasem Uryga teraz bardzo dobre zagranie na kilkadziesiąt metrów Baena, popatrzmy, strzela i poprawia statystykę, bo to strzał celny.
mówiłeś wcześniej o tych fazach przejściowych, czy o tej sytuacji po przechwycie piłki ewentualnie. Oba zespoły miały z tym kłopoty. O ile jeszcze w pierwszej części tego meczu, na początku spotkania, Wisła Płock wykorzystała taką sytuację, no to im dłużej trwał mecz, tym y, tych korzyści niewiele. Teraz
Z prawej strony, patrząc od strony Wisły Płock, próbują z tego skorzystać gospodarze. Piłka do Kocyły, czterech, pięciu zawodników już w przodzie, Kocyła na prawą stronę i gol!
Gerbowski, którego wywoływałem do tablicy, który grał słabo, a teraz pięknie Wisła Płock to zrobiła, brawa za w ogóle całą tę akcję.
Tak, i mówiliśmy o tych fazach przejściowych. To była jedna z nich, to była wykorzystana przewaga liczebna z prawej strony boiska. Do końca prowadzi e, Kocyła piłkę i w idealnym momencie gra to w prawo do Gerbowskiego, który uderzeniem e, przy dalszym słupku pokonuje Ratona.
Villar. Ładnie teraz dostrzegł Rodado, Rodado na zamach, prawa noga, ale ładnie to zrobili Hiszpanie teraz.
No, tego oczekujemy, tego oczekujemy, takiej właśnie kombinacji, takiego przyspieszenia gry. Często w takim tłoku to jest bardzo istotne, żeby wygrać pojedynek. Tu było bardzo dużo miejsca. Świetnie zrobił to w pierwszej fazie Rodado, później to uderzenie nie do końca takie, jakby chciał.
Oddał tu Krzyżanowski. Duda. Baena. Krzyżanowski wybija Jach. Broni się Wisła Płock. Teraz szansa na dobry strzał. Był dobry. Bo piłka leciała w bramkę. Próbował Duda.
Ale myślę, że na dłuższą metę takie niskie ustawienie i taka głęboka obrona to nie jest e, dobry pomysł.
Duda. Zobaczmy w ręku. Ładne to uderzenie. Jeszcze teraz szansa. Rodado nie obrócił się. Strzał zablokowany. Dobitka nad poprzeczką.
Nie było asekuracji, nie zdążył żaden defensywny pomocnik. Zobaczmy tutaj. Nie można w taki sposób wpuścić w ten sektor boiska bocznego pomocnika. No, gdzieś tam pluje te piłki przed siebie Gradecki, natomiast to trzeba ocenić jako dobrą interwencję mimo wszystko. Ten strzał z rotacją, jeszcze lekko zasłonięty bramkarz nafciarzy.
Ale jeszcze próbują, jeszcze to nie jest koniec, jeszcze będzie szansa, uderzenie i gol! A więc Wisła Kraków w ostatniej chwili, bo w dziewięćdziesiątej minucie doprowadza do wyrównania, być może wraca do gry Igor Sapała.
No i w taki właśnie sposób zdobyła bramkę. Zobaczmy, tutaj była kombinacja niezła, to dośrodkowanie nie do końca udane.
Biernat wybija prosto pod nogi zawodnika, który...
To jest pierwszy albo drugi poważniejszy błąd Biernata w tym meczu. Od razu wykorzystany przez Wiślaków z Krakowa.
Nawet ta piłka chyba nie spadła na ziemię, bezpośrednio na, na stopę rezerwowego i... No trzeba powiedzieć, że hiszpański trener miał nosa, wprowadzając Sapałę.
Tak.
Już dziewięćdziesiąta ósma minuta.
To bardzo ciekawe, że w tej ostatniej akcji włączył się środkowy obrońca.
No i koniec, koniec. W tym momencie, w tym momencie arbiter Wojciech Myć kończy ten zacięty mecz. Summa summarum to chyba jednak remis zasłużony.